Trzecie oko. Audycja grozy i tajemnicy. Zaprasza Błażej Grygiel. Bronisław Kijewski. Moje oczy. Tego wieczoru, gdy wróciliśmy z przyjęcia u Carterów, nie przeczuwałem niczego. I wtedy Sally, moja żona, powiedziała zniecierpliwionym i odpychającym tonem. Błagam cię, Charlie, nie patrz tak na mnie. Powiedziawszy to, odstawiła szklankę ze swoim ulubionym bourbonem i zła jak osa poszła do kuchni. Usłyszałem też zaraz, jak z hałasem, który świadczył zwykle o jej rozdrażnieniu, zaczęła zmywać naczynia. Siedziałem w fotelu jak ogłupiały z niedopitą whisky w ręku. Byliśmy z Sally już dziesięć lat po ślubie i tolerowałem wiele z jej wyskoków, ale żadnego z nich nie można było porównać z tym, co przed chwilką się stało. Zaskoczenie moje było w pełni zrozumiałe, bo Sally, kobieta rozsądna, z nawykiem logicznego myślenia, dbała zawsze starannie o to, aby jej wybuchy miały uzasadnienie. Uzasadnienie to zazwyczaj sprowadzało się do obarczenia mnie winą za jakieś jej niepowodzenia, ale stwarzało przynajmniej płaszczyznę do dyskusji. Tym razem wszystko odbywało się inaczej. Od Carterów wróciliśmy w dobrych nastrojach i śmialiśmy się właśnie z Joe Cartera, który był przykładem niezgorszego patałacha, kiedy opowiadał nadęty o swoim nowym sukcesie w biurze. Wszyscy wiedzieliśmy, że to właśnie Joe w nie najmniejszej mierze przyczyniał się do zbliżającej się galopem plajty firmy, ale wszyscy też z namaszczeniem i potakiwaniem słuchaliśmy jego wywodów. A wszystko dlatego, że starał się, aby stół i bar były widomym przykładem jego sukcesów życiowych. Mówię o tym dlatego, że próbuję znaleźć w tych kilku godzinach poprzedzających wybuch Sally jakieś zdarzenie usprawiedliwiające jej zachowanie. Carterów, jak już wspominałem, opuściliśmy w dobrych nastrojach. Również dlatego, że tego wieczoru nie było u nich Lucy, która zazwyczaj bywa przyczyną rozdrażnienia mojej żony. Poza tym nie wypiłem za wiele. I Sally niezmiernie z tego rada zaproponowała mi w nagrodę szklankę whisky przed snem. Siedziałem teraz z tą szklanką w ręku zupełnie zaskoczony, ale też nie mniej pewny, że to nie ja byłem przyczyną tej niemiłej sceny. Utwierdziwszy się w tym przekonaniu, poszedłem do kuchni. Gdy się do niej zbliżałem, nie słyszałem już brzęku naczyń. Przybrałem wyrozumiały wyraz twarzy i wkroczyłem z zamiarem pogodzenia się z żoną. Siedziała na wysokim krześle i paliła papierosa. Chrząknąłem cicho, dając znać o swojej obecności. W ruchu jej głowy, gdy ją zwracała ku mnie, zauważyłem jakby cień wahania. Gdy spojrzała w końcu na mnie, twarz miała napiętą, a jej oczy przenikliwie wpatrywały się we mnie. Podszedłem bliżej i wówczas zauważyłem, że powoli się rozpręża. Napięte rysy twarzy łagodniały, a oczy przybierały tak mylący wszystkich wyraz bezmyślności.
Przepraszam cię, Charlie, powiedziała, gdy położyłem jej rękę na ramieniu. To wszystko przez to, że jestem taka zmęczona. Nie odezwałem się, tylko przytuliłem ją do siebie. Tego wieczoru i w ciągu kilku najbliższych dni nie zdarzyło się nic godnego uwagi, poza tym, że niezauważenie dla Sally łapałem jej badawcze ukradkowe spojrzenia, którymi mnie obrzucała, gdy sądziła, że tego nie widzę. Dopiero kilka dni po scysji z Sally, dokładnie w piątek przed weekendem, przydarzyło mi się coś równie niezrozumiałego. Nie powiedziałem dotąd, że jestem agentem sprzedaży w znanej firmie specjalizującej się w propagowaniu osiągnięć techniki kosmicznej dla pożytku ogółu. Był to dobry interes i firma świetnie prosperowała. Mieliśmy prawo wyłączności na nieobjęte tajemnicą rozwiązania techniczne, które stosowaliśmy w produkowanych przez nas urządzeniach użytku domowego. Te ostatnie charakteryzowały się dużym stopniem niezawodności i niską energochłonnością, co stanowiło ich konkurencyjności na rynku. Takie zalety naszych wyrobów powodowały, że stanowisko agenta sprzedaży było dobrze płatnym i spokojnym zajęciem. Unikałem dzięki temu wielu sytuacji stresowych, których los nie skąpił moim kolegom po fachu. Ceniłem tę pracę i dobrze wywiązywałem się ze swoich obowiązków. Pamiętnego piątku przed południem udałem się na umówione spotkanie z przedstawicielem koncernu hotelowego, który zamierzał kupić u nas rewelacyjne automaty do sprzątania pokoi. Miała to być najpoważniejsza ze sfinalizowanych dotąd przeze mnie transakcji. Przygotowywałem się do tego spotkania wszechstronnie i z teczką prospektów oraz umową wkroczyłem do gabinetu pana Johnsona, pełnomocnika koncernu. I wtedy się zaczęło. Gdy podawałem swoją wizytówkę sekretarce Johnsona, ta wlepiła we mnie oczy, jakby zobaczyła jakieś monstrum. Poczułem się głupio i przypomniałem jej delikatnie, że jestem umówiony z jej szefem. Moje słowa oprzytomniły ją, ale w momencie, gdy odrywała ode mnie swoje spojrzenie, gwałtowny dreszcz wstrząsnął jej ciałem, a na twarzy pojawił się wyraz obrzydzenia. Byłem tym niemile zaskoczony, ale zachowałem spokój, wkraczając do gabinetu Johnsona. Ten, gdy wyszedł, wydostał się zza ogromnego biurka i ruszył ku mnie z wyciągniętą ręką. Na jego twarzy malował się szeroki, zawodowy uśmiech, który z rutyniarską wprawą odwzajemniłem. Wszystko uległo zmianie, gdy był w połowie drogi ku mnie. Scenę tę przeżywam jeszcze teraz, jakbym ją oglądał w zwolnionym tempie. Trzy rzeczy naraz zaczęły dziać się z Johnsonem. Począł zwalniać kroku, jego ręka zaczęła opadać, a twarz zmieniać wyraz. Twarz była najważniejsza.
Pamiętam w najdrobniejszych szczegółach, z jakim wysiłkiem próbował nad nią zapanować. Jej mięśnie sztywniały, a on usiłował utrzymać ten swój prześliczny zawodowy uśmiech. Sprawiało to, że twarz drgała mu konwulsyjnie, przybierając wyraz oscylujący między sardonicznym uśmiechem a odpychającym obrzydzeniem. Zatrzymał się trzy kroki przede mną i nagle głosem, który przechodził stopniowo w krzyk, wycharczał. Proszę wyjść stąd natychmiast! Próbowałem oponować, ale do gabinetu wpadła sekretarka, która z siłą, o którą nie mógłbym jej podejrzewać, wyciągnęła mnie do sekretariatu. Zdumienie odjęło mi mowę i na jej gest wskazujący mi drzwi zupełnie bezwolnie wyszedłem na korytarz. Pamiętam jeszcze, że gdy mnie wyrzucała, patrzyła pod moje nogi, a ręką, którą mnie uprzednio trzymała, tarła bezmyślnie o spódnicę, jakby chciała zetrzeć wspomnienie tego dotyku. Do swojego biura dotarłem jak w transie. Wydarzenie to wydawało mi się nierealne. Przeczył temu jednak siniak na ramieniu, który z zdumieniem oglądałem w chwili, gdy do mojego pokoju wszedł sam O'Hara, kierownik działu sprzedaży. Sam był ludzkim facetem i teraz po zamknięciu ze sobą drzwi stał chwilę bez słowa, przyglądając się uważnie mojej ręce. Uświadomiłem sobie wówczas, że musi już o wszystkim wiedzieć i opuściwszy rękaw z desperackim spokojem czekałem, aż zacznie. Z Johnsonem klapa, co? Spytał po chwili. Jego spokojny ton wywarł na mnie wręcz odwrotny skutek. Spiąłem się w sobie i z nagle wezbraną wściekłością płynącą z uświadomienia sobie doznanej krzywdy wybuchnąłem. Zerwali umowę, ale to im tak gładko nie przejdzie. Zaraz skieruję sprawę do biura prawnego, które potrafi wycisnąć z nich ostatnie soki. Sam przetrzymał tę tyradę i z wyrazem zamyślenia usiadł na skraju mojego biurka. To jest dziwne, powiedział cicho, jakby nie zwracając na mnie uwagi. Oni nie zerwali umowy, Charlie. Zażądali tylko, aby ją sfinalizował jakikolwiek inny nasz agent. Zapadło milczenie. Jakikolwiek inny agent, powtórzył po chwili. To jest dziwne. Sam, co to wszystko u diabła znaczy? Spytałem z narastającą w głosie wściekłością. Przecież do tej pory prowadziłem z nimi układy i mogę powiedzieć, że nawet w miłej atmosferze. A dzisiaj? Przecież ja z nim nie zamieniłem ani słowa, ta jego sekretarka... Tak, wiem, przerwał mi Sam. Pytałem Johnsona o powód tej decyzji. Nie podał żadnego. O tobie jednak nawet nie chciał słuchać. Nie dyskutowaliśmy z Samem więcej na ten temat. Gdy dotarłem tego dnia do domu, Sally nie było. Przypomniałem sobie, że umówiła się z Mary Smith na zebranie w jakimś ich towarzystwie. Nie mogłem poradzić sobie z natłokiem myśli i urżnąłem się do nieprzytomności. Na drugi dzień obudziłem się rozebrany w swoim łóżku. Sally nie pytała o nic i nic nie mówiła. Nie wiem dlaczego. Chyba od tego dnia zaczął narastać we mnie lęk.
Do każdej operacji handlowej, każdego spotkania przygotowywałem się z niespotykanym u mnie dotąd napięciem. A życie płynęło obok mnie normalnym tokiem. O sprawie Johnsona nikt poza O'Harą w biurze nie wiedział. On już nie wracał do niej. Zauważyłem jednak, że jakby przez nieuwagę nie zlecał mi już najważniejszych spraw. Robił to dyskretnie i właściwie nie miałbym się do czego przyczepić, ale czułem, że tak było. Kilkakrotnie zauważyłem też u O'Hary te same ukradkowe spojrzenia, którymi obrzucała mnie Sally. Poza tym wszystko było jak dawniej. Kilka miesięcy od sprawy Johnsona upłynęło mi spokojnie, już zacząłem nabierać dawnej pewności siebie, gdy nagle zdarzył się ten wypadek w parku centralnym. Nieraz dla relaksu chodziłem w czasie lunchu do tego parku, aby odetchnąć względnie świeżym powietrzem. Tak też było tego dnia. Siedziałem na ławce, wystawiając twarz do słońca, gdy u moich stóp zatrzymała się piłka, rzucona przez śliczną, ubraną w różową sukienkę dziewczynkę. Automatycznie podniosłem ją i z uśmiechem szczerego zachwytu podałem ją nadbiegającej małej. Drgnęła wdzięcznie, odbierając ją ode mnie, spojrzała na mnie i nagle przeraźliwie krzyknęła. Mamo, ten pan na mnie patrzy! Nadchodząca matka rzuciła się ku małej i zaczęła ją uspokajać w swych ramionach. Po chwili równocześnie spojrzały na mnie. Matka i córka. I nagle u obydwu na twarzach pojawił się doświadczony już przeze mnie wyraz wstrętu i obrzydzenia. Matka zerwała się na nogi i tuląc do siebie małą, oddalała się prawie biegiem, powtarzając w kółko: to nic, kochanie, to nic. Stałem przez długą chwilę jak skamieniały, patrząc za nimi. Nie obejrzały się ani razu. Wtedy zdecydowałem się zrobić to, o czym zawsze niechętnie myślałem. W tajemnicy przed Sally poszedłem do znanego psychoanalityka. Opowiedziałem mu wszystko, on zgodził się podjąć kuracji. Słono kazał płacić sobie za każdą wizytę, ale muszę przyznać, że te seanse doprowadziły mnie do pewnego spokoju. Myślę, że wziął mnie za znudzonego biznesmena goniącego za modnym urozmaiceniem sobie życia. Biło też od niego głębokie przekonanie, że pobieranie ode mnie krociowych honorariów jest godziwym wynagrodzeniem za czas poświęcony moim imaginacjom. On jednak pomógł mi sprecyzować, że w każdym z tych przypadków chodziło najpewniej o wyraz moich oczu. O tym jednak, że moje opisy reakcji ludzi uważał za wyolbrzymione, przekonałem się na siódmym z kolei seansie. Leżałem wówczas rozprężony na kozetce, opowiadając wrażenia minionych dwóch dni, gdy nagle usłyszałem odgłos gwałtownie odsuwanego taboretu. Doktor Norman stał nade mną, a na jego twarzy pojawił się hamowany ze wszystkich sił wyraz przeraźliwego obrzydzenia. Myślę, że tylko rutyna zawodowa pozwoliła mu w końcu nad sobą zapanować. Podniosłem się powoli z kozetki i podszedłem do biurka, za którym już siedział.
Pan wybaczy, panie Sadowski, wykrztusił, ale nie mogę pana już dłużej leczyć. Nie patrzył na mnie. Wzrok miał utkwiony w biurko, gdy trzęsącą się ręką podawał mi pieniądze. Zwracam panu całe swoje honorarium. Proszę mi wybaczyć. Ze złośliwą satysfakcją wyciągnąłem po nie rękę i dotknąłem jego palca. Cofnął gwałtownie dłoń i tak jak sekretarka Johnsona zaczął nią pocierać pod biurkiem o spodnie. Wyszedłem. Myśli kłębiły się we mnie jak oszalałe. Minęło chwilowe zadowolenie z przekonania się Normana o prawdziwości moich słów. Do późnej nocy włóczyłem się po nabrzeżu, gdy wróciłem do domu. Sally już spała. Rano zadzwonił do mnie O'Hary i poprosiłem go o urlop. Zgodził się natychmiast. Nie wiem dlaczego. Powiedziałem Sally o urlopie i oświadczyłem, że biorę namiot i wyjeżdżam nad jeziora. Nie oponowała, mimo że tego lata planowaliśmy wycieczkę do Europy w dziesiątą rocznicę naszego ślubu. Pożegnała mnie serdecznie, ale ze smutkiem. Tam nad jeziorami godzinami przesiadywałem, wpatrując się w odbicie moich oczu w lustrze wody. Gdy zapadał zmierzch, wracałem do namiotu i przy skąpym świetle lampki wpatrywałem się w lusterko. Skutkiem tych medytacji było jedynie to, że do domu powróciłem wychudzony i apatyczny. Sally nic nie powiedziała, a O'Hara przedłużył mi urlop. Powoli przychodziłem do siebie. Pewnego dnia uświadomiłem sobie, że spokojna determinacja, z jaką Sally znosi to wszystko, wypływa z jej przekonania, że jestem nienormalny. Zacząłem czytać książki z zakresu psychiatrii i wiele rzeczy dopasowałem do siebie. Nigdzie jednak nie spotkałem opisów takich reakcji u osób kontaktujących się z chorymi psychicznie. Przeciwnie, to chorzy nieraz tak reagowali. To mnie nieco uspokoiło. Powróciłem do pracy. Nadrobiłem stracony czas i osiągnąłem coraz lepsze rezultaty. Powoli zapominaliśmy z Sally o wszystkim, aż w końcu wydawało mi się to nierealnym, acz koszmarnym snem. Od przyjęcia u Carterów minęły dwa lata. Był wieczór i brałem prysznic. Sally nawoływała z sypialni, abym się pospieszył, strasząc, że zaśnie. Gdy podszedłem do niej, leżała w łóżku, udając, że śpi. Pochyliłem się nad nią i wówczas wyrzuciła ramiona, przyciągając mnie ku sobie. I w tej samej chwili ujrzałem jej przerażone oczy i twarz, przybierającą wyraz wstrętu i obrzydzenia. A potem odepchnięty ze straszliwą siłą potoczyłem się w głąb pokoju. Tego wieczoru Sally odeszła.
Od miesiąca jestem sam. Wychodzę z domu tylko po to, aby przynieść alkohol i coś do jedzenia. Jem zresztą niewiele. To usadowiło się w moich oczach na stałe. Nie płacę za alkohol. Nie płacę za jedzenie. Gdy idę moją ulicą, nie spotykam nikogo. Gdy wchodzę do sklepów, nie widzę sprzedawców. Nikt nie nasyła na mnie policji. Nie wzywa lekarzy. Teraz już wiem dlaczego. Od miesiąca tylko raz dziennie mam odwagę spojrzeć w swoje oczy, a potem piję do nieprzytomności, aby zetrzeć uczucie ohydnego wstrętu i świadomość czyjejś oślizłej obecności. Rozumiem doskonale tych wszystkich, którzy coś takiego przeżyli. Teraz pisząc te słowa znam już rozwiązania. Doszedłem do niego dziś rano. Do tej pory ani przez moment nie nawiedzały mnie myśli samobójcze. Wręcz przeciwnie. Chciałem żyć. I coś pchało mnie do przebywania między ludźmi. Ale jak już powiedziałem, dzisiejszego ranka odkryłem drogę do spokoju. Gdy mój wzrok napotkał w lustrze to spojrzenie, poczułem tak silny wstręt, że pomyślałem o śmierci. I wówczas to spojrzenie zaniepokoiło się. Zatraciło się na chwilę, zmętniało, a potem powróciło, usiłując odwieść mnie od tej myśli. Spędziłem przed lustrem trzy godziny. Oczy mam spuchnięte, niewiele widzę. Ale te trzy godziny wynagrodziły mi całą dotychczasową mękę. Widziałem rozpacz i konanie, żal i błaganie i bezsiłę. Tak, wobec mnie są bezsilni, ale obawiam się, że to doświadczenie ze mną nauczyło ich sztuki kamuflażu. Zrozumieli zapewne, że spojrzenie penetratora, za którego pośrednictwem poznają życie ludzi, nie może być przesiąknięte jadem ich dusz. Sądzę, że gdy sięgną po was, moi następcy, nie popełnią już tego błędu. Aż do dnia ostatniego, gdy wszyscy spojrzycie na siebie tak, jak dotąd tylko ja patrzyłem. I wówczas mąż odtrąci żonę, matka dziecko i ręce wszystkich wyciągną się ku innym z nieludzką, gadzią nienawiścią. Było to opowiadanie Bronisława Kijewskiego Moje oczy. Przeczytał i muzyką opatrzył Błażej Grygiel.